Tylko nie stójcie na Tetrisie, tylko dojedźmy C T, nie?
Ludzi z bombą przed pałac.
Pod schodami jeszcze.
Pod schodami leży.
Kurwa. E, robi ace'a.
Schody.
Nie, A K nie robi ace'a.
Konektor.
Nie.
Ten smoke ten do okna był?
Oj, shorta idzie, uważaj shorta, shorta, uważaj.
Short. Shorta wychyla, shorta wychyla.
Nie wiem.
Jeszcze okno.
Nie ma turek.
A, kurwa.
Leży.
Schody jeden. C T.
C T.
Jeden piwnia.
Schody góra.
Będzie kon zaraz, będzie kon.
Jest.
Nie no.
On ma zero.
Kon C T.
Najdę za pięćdziesiąt dałem. Leży short. Za minuty T P.
Nie, short jest cały czas.
Kurwa, dostałem smoła znowu, ja pierdolę, pojebani.
Nie wiem, dwa najdy.
To rozbij.
Pierdolę, co za kurwa drzwi.
No, opłacę czy nie?
Kurwa, pod schodami, jak?
Short już wychodzi.
Kurwa.
Konektor już leży.
Ale z okna zabił mnie.
No.
Okno.
Kto jeszcze? Nie, nie.
Kon.
Jeszcze jeden short jest.
Konektor po lewej.
Aha.
Anyway.
Wyszły. Scout, y, A W P, pałac A W P.
Proszę.
Ta, ale jest chujowy, bo jest dziura z lewej strony.
Już dorzuciłem.
Dawaj, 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 dawaj.
Ninja, ninja, ninja.
Plantuję odwrócony.
Ninja.
Odwrócony plantuję.
Drugi ninja. C T będzie przebijał.
Idę rampę głęboko.
Może przez... Dwóch w C T. Dwóch w C T.
Wyszedł, palący jest.
C T, C T ostatni, C T ostatni.
C T.
Dobra, dobra, dzięki. Ja s-, wa-, walę, walę, o, o kurwa.
Firebox jest.
Zajebana kurwo ty.
No nie wiem.
Ja pierdolę. O jakim, co ty tam zrobiłeś?
Dobrze. Co to zrobiłem, kurwa? Wylazłem akurat, no zajebał mi tego już. Myślałem, że kurwa ten, a zajebał mi po prostu.
I tak byś go nie zabił, miałeś jeden ammo.
Drewno może być.
A W P C T? O Jezu. Tak stoimy chujowo.
Dżungla, dżungla.
Że hej.
Kurwa, dlaczego ja mam kurwę loła? Za cfel zajebany.
A W P C T dalej.
Leży w... Le... Nie no, nie mogę, kurwa. Ja jebie, za kurwa chuj zajebany. Ja.
W sajdzie, w sajdzie dalej.
Oj, kuchnia jest.
Kurwa, tam jest trzech.
Czterech już.
O i plecy już. Jeden blisko chyba.
Dobra.
Rampa.
Będzie podjeżdżał mida.
Wyszedł w prawo, w prawo.
Zero ma.
Lewo, kur... Dobra, no.
Nie no, kurwo, nie, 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 nie.
Przynajmniej nie no-scope. Under był.
A spierdalaj. O, temu no-scope'a musiał odrobić.
Nice.
Nice. Idę rampę. O, idzie schody, kurwa, wlazł mi. Obity Matero. Na sensie Matero.
Short ostatni obity.
Last shot dawaj. Mówiłem, kurwa, T T. Ja pierdolę, to jest kurwa aż...
No wyszedł. Kurwa, no to jest zajęte.
Idźcie, idźcie. Jeden jest na A.
Zero tylko.
Dwóch A, dwóch A u mnie. Jeden pałac, jeden dżungla.
Jebany, jak się skampi.
No
Ostatni dżungla.
No.
mówiłem, mówiłem.
Może być kuchnia już.
Oni są kurwa...
Nie, jest dżungla cały czas.
Dżungla. Paka też, nie?
Tak.
Tak.
Wiesz, paka.
Dobra, pak. O Jezu, wyjebał, konektor.
On.
Pięknie.
Idź już albo.
Nie, nie mogę, kurwa. W powietrzu mi z bani under jebany.
Dwóch y, top mid i... Ej, lol, skąd?
On.
Leży.
Nice.
Nic nie patrzę na A, nie?
Że pakę mam B.
Leży jedno za.
Nice. Okej.
Cofnął z pałacu.
Rampa, rampa.
Tetris.
Pierdolę.
Nice.
Masz broń. Pod drewnem. Brawo.
Under czyste.
Smoke
Leży z pałacu.
Bomba na mnie.
Leży z ram.
Fleszujemy da.
Jeszcze jeden może być mid. Last może być mid.
Jest. Od prawej.
Gdzie? Nice.
Good job.
Top mid i ten z pałacu cofnął. Top mid dwóch.
Od shorta mogą być?
Dwóch top mid.
Puszczam kurwa.
Chcesz flasha?
Pałac, pałac.
Nie wiem.
Flashuję mi da.
Nie, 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 mi chuj.
Chyba obaj. A nie.
A gdzie paka? Paka B? A nie.
Dobra. Ale zrąbałem. Nie no, też unlucky. Nie, mieliśmy pakę od początku.
To nie unlucky, tylko chujowo zagraliśmy. W pałacu może siedzieć.
No.
Patrz, patrz.
Ej, nie strach mnie, kurwa. Nie.
Rampa coś? Rampa dół. Leży jeden.
Kon.
Kon do prawej.
Ja jest on, do lewej.
Łapię.
Defuj.
Rampa las.
Smoka macie jeszcze. Na rampę.
Defuj, kurwa, i do widzenia. Defuj, do widzenia.
Dobra, ja defuję.
Odwrócona palona.
G G. Ja pierdolę, co to było za mecz?